Cześć, witaj w nowym filmie. Tym razem pokażemy, jak montujemy czujnik gazu propan-butanu. To jest czujnik 3 w 1. Tutaj jest właśnie propan-butan, tlenek węgla oraz gaz usypiający. Tutaj pisze narcotic effect, czyli jakieś narkotyczne gazy. Taki czujnik, jak pamiętasz, kupowałem, on kosztował około 269 zł. I teraz go rozpakuję, zobaczysz, jak on wygląda w środku. To jest taki czujnik, dosyć mały, ale bardzo ważny. Warto sobie takie coś kupić, ponieważ zawsze jakaś nieszczelność w instalacji, na przykład kuchenka gazowa albo piecyk na gaz, jak przepuści, to takie urządzenie zacznie piszczeć. W pudełku znajdowała się również instrukcja i mamy tutaj 6 kroków. Trzeba otworzyć, przyłożyć tak, żeby od szafek było 10 cm z każdej strony, żeby to nie było gdzieś przy szafkach. No i trzeba przykręcić podstawę, przeciągnąć kabelek, podłączyć elektronikę, czerwony i czarny, no i zamknąć obudowę. Na tym to polega. Oraz tutaj mamy instrukcję po niemiecku, chyba po francusku i po angielsku. No i po angielsku przeczytałem przed chwilą i piszę, żeby zamontować 30 cm od podłogi, ponieważ propan-butan jest gazem cięższym niż powietrze. On nie idzie do góry, tylko idzie na dół, więc propan-butan będzie zalegał przy podłodze i taki czujnik montujemy przy podłodze w przyczepie kempingowej lub jeżeli masz kampera, to w kamperze przy podłodze. My właśnie szukaliśmy tutaj miejsca ciekawego i tak pomyśleliśmy, tutaj było takie miejsce, właśnie za bardzo nie ma miejsca gdzie, może na tej kanapie, trochę blisko piecyka, 10 cm może będzie zachowane. Jeszcze poszukamy innego miejsca, ale też jest ważne, żeby przewody doprowadzić, a tutaj przewody są w szafie. Jak widać, tutaj idzie 12 V do jakiegoś wzmacniacza od anteny telewizyjnej i pod tą szafą są kabelki, więc chyba najlepiej byłoby, żeby to było tutaj. Chyba że jeszcze z tej strony gdzieś tu. No ale 10 cm nie zachowamy od...
Nie ma jak kabli. Nie ma jak kabli.
I też nie ma jak kabla przeprowadzić. Może tam by się dało, ale jeszcze chwilę pomyślimy. No i teraz tak patrzymy, że na przykład z tyłu przyczepy tam nie ma żadnej instalacji gazowej, więc warto też to zrobić blisko kuchenki gazowej i piecyka, że jak tutaj coś się rozszczelni, to zaraz zacznie piszczeć ten czujnik. Ciężko znaleźć, a może tutaj przy łazience?
Nie, nie ma jak.
Nie ma jak, nie? No bo tam przewodów nie doprowadzimy.
No mówię, że tam.
Jeszcze druga opcja jest, żeby zamontować go przy tych wszystkich przyciskach w tym miejscu. No może te 10 cm nie będzie zachowane,
Nie, tu nie ma takich winkli, narożników dużych, to tam nieważne jest.
No. Chodzi bardziej o to, żeby nogą gdzieś nie zahaczyć, jak będziemy tutaj jeść przy stole czy coś takiego. No ale zawsze jakieś ryzyko jest. Jeszcze raz zobaczymy w instrukcji, to zdanie przetłumaczymy. Pisze tak: that gas cube will be installed approx circa 30 cm above the floor. Jeszcze raz sprawdziłem, co znaczy approx w słowniku, znaczy około, w przybliżeniu. Więc jeszcze raz szukamy miejsca dogodnego 30 cm od podłogi. Zobaczcie, tutaj podnieśliśmy materacę. No jest bardzo cienka dykta, cienka sklejka.
Można było coś podkręcić.
Trzeba było coś może podkładać, podłożyć, żeby to przykręcić. Boję się jednak, że nogą będziemy tutaj haczyć piętą. Zamontujemy z tej strony, tylko będzie ciężko przykręcić, dlatego zdejmiemy jeszcze obudowę piecyka.
Zobaczymy. Odłączy się.
Zobaczymy teraz, jak to wygląda. Tutaj jest taki pręcik od zapalania pieca. I można zdjąć obudowę. Chyba się to od dołu robi. Dół się wyciąga i na górze się ściąga z takiego haczyka tutaj. Z takiej blachy. A piec wygląda tak. Jak widać, tam z tyłu jest jeszcze około 7 cm, więc tam w komentarzach pisaliście, że może ten akumulator, który tam jest za piecykiem, może jest za blisko, ale tutaj jak widać, zobaczcie, jest 7 cm jeszcze luzu, więc tam nie będzie aż tak gorąco w tej szafie może. Więc ten sterownik jest bezpieczny. No, po zdjęciu obudowy łatwo będzie przykręcić ten czujnik gazu z boku kanapy. W szafie jest taka płyta przykręcana na wkręty.
Maskujący.
Można zdjąć po prostu tutaj ten wieszak, tą belkę i odkręcić możemy teraz tą płytę maskującą, za którą jest po prostu elektronika. Płyta jest przykręcona tylko dwoma wkrętami na górze, na dole jest tam założona, więc trzeba ją teraz wyciągnąć pod ukosem.
No to jest kabel jeszcze.
Przez chwilę się męczymy z tą ścianką, żeby odkręcić. Tu na dole nie widać żadnych wkrętów, ale okazało się, że dwa są pod spodem od tamtej strony, więc jeżeli będziesz odkręcał tą ściankę, to zajrzyj też u siebie pod spód, bo tam są dwa wkręty i teraz trzeba je odkręcić. Mamy lustereczko i można sobie zobaczyć, w którym miejscu one się znajdują. A tak przy okazji zobaczcie, z jakiej cienkiej sklejki to wszystko jest zrobione. To jest po prostu potem rama, ale ściany tych szaf są takie cieniutkie. I dzięki temu bardzo lekkie.
I teraz od razu ta ścianka łatwo odchodzi i możemy zobaczyć, co my tutaj mamy ciekawego. O, ile kabli. Tutaj do gniazd, a tutaj do tych przełączników. No to teraz będziemy musieli zabrać stąd 12V i poprowadzić tam na dół. Zobaczcie, mamy ten przewód od tego wzmacniacza, od anteny, który jest tam. I tutaj mamy zasilanie tego wzmacniacza na 12V i się zastanawiamy, czy tego kabla nie wziąć, ponieważ my i tak nie chcemy mieć telewizora w przyczepie, nawet w domu nie mamy telewizora, więc nigdy nie oglądamy. I po prostu zabierzemy sobie prąd z tego. Tylko drugi problem jest taki, że to jest podłączone pod przełącznik AUX 2 i teraz będzie można wyłączać ten czujnik po prostu tym stryczkiem, więc trzeba by było gdzieś bezpośrednio wziąć prąd. Tutaj widzimy, że jest taki czerwony przewód i biały. Biały to jest pewnie minus, a czerwony to jest plus, więc może weźmiemy stąd. Ale żeby się przekonać, czy tutaj jest prąd, to mamy taki miernik i sprawdzimy, czy on działa, bo nam <coughs> ostatnio bateria padła.
Nie wiem, gdzie bateria jest, bo nie widzę.
Taki miernik ustawiamy na 20 V, między 2 a 20.
Między 2 a 20.
I teraz mamy taką próbówkę. Pokaż tą próbóweczkę. Czerwoną. Czy jak to się robi?
Prądu stałego. Wolt prądu stałego, bo to jest wolty prądu zmiennego. No i czarny na masy. Włączony jest? To.
Tutaj. A jak się włącza? On, na on jest, no. Czy jest włączony? <clears throat> Coś nie ma tutaj prądu.
Sprawdzimy sobie akumulator.
Chcemy zobaczyć, czy tu jest 12 V, żeby nie spalić tego czujnika gazu. No i żeby zachować kierunkowość, czyli plus i minus. Jeszcze raz patrzymy, jest <clears throat> 12,79 na akumulatorze.
Zobaczymy, tu jest. Co tu jest?
A tutaj jest 12,01, <clears throat> czyli na tym kwasowym jest trochę mniej.
No 12 powinno być.
No. Czyli jak widzicie, żelowy troszeczkę więcej daje tych voltów.
To co? No więcej naładowany może, nie? To przez to chyba.
No właśnie, może bardziej naładowany. Zastanawiamy się również, bo tutaj mamy gniazdo na 12 V i z tyłu <clears throat> są fajne śrubki, do których można podłączyć nowe przewody.
I to jest to gniazdo od tyłu. Widzimy tutaj, że są śrubeczki, więc wystarczyłoby izolację ściągnąć z nowych przewodów, dołączyć je do tego białego i żółtego i poprowadzić w dół do czujnika.
Odkręcić. Zobaczymy.
I teraz zobaczymy, czy jest tutaj prąd i czy da się to gniazdo wyłączyć jakimś przełącznikiem, na przykład AUX albo AUX 2.
Który minus, który minus, który plus.
Tata podłączył miernik do tego gniazda i zobaczymy, co tam widać. No jest 12, 11, czyli jest prąd na tym gnieździe. I chyba tutaj podłączymy dwa przewody od tyłu i pociągniemy na dół.
Tylko jeden problem, który minus, który plus.
Aha, nie wiemy, który minus, który plus. Ale tam był <clears throat> minus 12, więc może odwrotnie podłączyłeś. A teraz jak dasz odwrotnie, to będzie tylko 12. Zobacz. A zamienimy przewody.
Tak.
Czyli nawet miernik nam pokazuje. Jak jest minus 12, to odwrotnie podłączyliśmy czerwony z czarnym, a jak...
Czyli tu jest biały, to jest minus, a żółty jest plus.
Aha, biały minus, żółty plus. Żeby wam to dokładnie pokazać, teraz podłączyliśmy czerwony do białego i jest minus 12.
Tak zrobimy.
A teraz zamień przewody. Czerwony do żółtego podłączamy i widzimy, że ten minus zniknął, czyli teraz jest prawidłowo. I można dzięki temu zobaczyć, jaka jest kierunkowość przewodów.
Tak, tu nawet jest też możemy po tym, że biały jest minus, bo tu też jest minus na białym.
Aha, u góry jeszcze nawet możemy z tego wywnioskować. Skoro mamy już wszystko ustalone, zdejmujemy obudowę z czujnika. Tutaj nie ma żadnych śrubek, to się robi...
Wyciąga się. Te bolce białe wchodzą w te punkciki. I teraz jeszcze sobie tak przymierzymy na sucho.
To, nie?
Żeby to tak dać. No.
Dobra, pokaż.
Przełożenie.
Tutaj mamy wyjście na kabel, dlatego można zamontować to w poziomie. Ale ogólnie to mi się bardziej podoba, jak jest w pionie.
Dojście powietrza jest, gazu jest w koło, bo tu jest, widzisz, przerwa, nie?
No.
W koło jest.
Aha. No właśnie, także nie ma różnicy, bo i tak ten gaz wchodzi tutaj tą szczeliną, więc nieważne, czy zamontujemy go w poziomie, czy w pionie, i tak ten gaz tam wejdzie.
No. Tak. Tak, także tą szczeliną wchodzi, nie?
Dobra, no i mamy jeszcze, powiem wam, że jeszcze terma jest na gaz, więc to źródło, to źródło i to źródło generuje gaz, więc
Tu jest gaz, rurka z gazem. Tu najszybciej to stąd wyjdzie, nie?
<clears throat> no najszybciej z termy wyszłoby tędy albo tam.
Albo tędy tu, tędy, albo tędy.
Także to miejsce jest bardzo dobre chyba na ten czujnik.
Tak.
I teraz to zamontujemy tutaj.
Do 30, około 30, nie? To jest...
No. 30 cm od podłogi, czyli mamy całkiem u góry.
To całkiem do góry. Ale to nie, bo to jeszcze kanapa troszeczkę zasłania.
No, czyli zrobimy 25.
Damy troszeczkę... Tak, tyle.
No, tam pisało w przybliżeniu około, ten approx po angielsku.
No, no.
Więc jeszcze raz, zdejmujemy obudowę.
Na płytkę też się ściągnę.
Płytkę też trzeba ściągnąć.
I teraz możemy tą podstawę przykręcić, no tak gdzieś, wkrętami.
Tak? Tak gdzieś?
Po przykręceniu wygląda to tak. I teraz weźmiemy wiertło szóstkę i przewiercimy przez tą ściankę i wykonamy otwór. Tutaj jak będziemy wiercić, to musimy uważać na bezpieczniki, dlatego trzeba to zrobić delikatnie.
Jest?
Jest, wyszło, fajnie.
Dobra, teraz kabel trzeba.
Teraz przeciągniemy kabel. Czujnik gazu podłączymy takim przewodem, który ma zachowaną kierunkowość, czyli jeden jest jakby czerwony, a drugi czarny. To jest przewód 2 razy 0,75, więc mamy akurat całą szpulę. Pożyczymy od mojego brata, on się właśnie zajmuje taką trochę elektroniką, więc tutaj pożyczymy kawałek. I ściągamy izolację.
Nie, to się przekładamy go tak.
A, najpierw sobie przełożymy, żeby wiedzieć, w którym miejscu uciąć. Tam mamy taką dziurę i postaramy się tą dziurą przeprowadzić ten przewód.
Jest tu coś?
Udało nam się ten przewód przeprowadzić tam przez ten otwór w ścianie i teraz przekładamy go przez tą dziurkę. Teraz na płytce trzeba się dowiedzieć, gdzie podłączyć plus, a gdzie minus. Szukam jakichś oznaczeń. Układamy płytkę tak, jak jest na instrukcji, czyli tym czujnikiem do góry i widzimy, że od góry mamy red, a czarny na środku, czyli na dole jest pusty. Zostawiamy go w spokoju. Nożykiem ściągamy izolację, ale najpierw musimy przeciąć oba przewód na pół, żeby były dwie żyły. Mamy zdjętą izolację, podłączamy czujnik. Ponieważ mamy ten fajny zestaw do zaprasowywania kabli, przewodów, skorzystamy z takich końcówek. Teraz mamy przewody zaprasowane i możemy podłączyć minus na środku.
Wszystko się ładnie trzyma. I teraz możemy włożyć do tego elementu, który mamy przykręcony na ściance. Od przodu wygląda to tak. Jak widać, wszystko ładnie się trzyma. I teraz możemy założyć obudowę. Włączanie. Sprawdzanie. Test. Ale najpierw musimy podłączyć do prądu. I ten przewód wyszedł tutaj przez tą dziurę i mamy go na szpulce. Teraz ustalimy długość i również zaprasujemy końcówki i podłączymy do gniazda 12V,
Zobaczcie to.
które znajduje się tutaj za tym, tak jak już pokazywałem, tutaj.
Od 2 do 4 minut.
Podłączyliśmy te przewody do kostki tutaj od tego gniazda, no i zaczął się świecić nasz czujnik, czyli chyba się kalibruje.
Od 2 do 4 minut.
Trzeba poczekać chwileczkę.
No do 4.
Musi powąchać tutaj w pomieszczeniu. Minęła minuta i przestał migać, czyli chyba się skalibrował i jest gotowy do użycia. Mam nadzieję, że tak. A tutaj jeszcze raz Wam pokażę, jak włożyliśmy te przewody do tej kostki i przykręciliśmy tymi śrubami tutaj. Tak to wygląda. Ważne jest, żeby zamontować ten przewód za bezpiecznikiem. Mogliśmy to <coughs> podłączyć, chcieliśmy bezpośrednio do akumulatora, ale nie byłoby zabezpieczenia bezpiecznikiem, więc tu są bezpieczniki od akumulatora. Warto zrobić to za bezpiecznikami. Gdyby coś się stało, to się spali bezpiecznik. Tutaj mam w Vectrze takie spinki, więc pospinamy te przewody, żeby tam nic tak nie latało. Taki zestaw się nazywa opaski kablowe PCV. No i teraz jak mamy pospinane przewody, możemy zakręcić, przykręcić tą obudowę, tą ściankę w szafie. To nie jest łatwe, bo tak trzeba to powciskać troszeczkę na chama.
Obudowa przykręcona, zakładamy rurkę na wieszaki i możemy przystąpić do testowania naszego czujnika.
Jeszcze.
I teraz, żeby przetestować czujnik, trzeba nacisnąć ten przycisk i on powinien teraz zaświecić się na czerwono i zacząć piszczeć. Zobaczymy, czy tak się stanie. No, czyli się wyłączył. Włączę go
Uzbraja się.
i się teraz uzbraja. Zobaczymy, co się stanie dalej.
Nic nie mówi?
Minęła minuta, nadal miga. I półtora minuty około i przestał migać. Podejrzewam, że trzeba kilka sekund przytrzymać. Teraz zrobimy tak, że przytrzymam ten przycisk. Nie, nic się nie stało. Czyli prawdopodobnie włącza się i on się sam uzbraja.
Uzbraja się.
Nie mamy polskiej instrukcji, więc tak troszeczkę robimy to na czuja, żeby mieć stuprocentową pewność, że ten czujnik działa i wykrywa propan-butan. Przyniesiemy teraz małą butlę i odpalimy tutaj. Nie powiem co. Słuchajcie, mamy tutaj takie dwie butle. W tej jest propan-butan, tak? A w tamtej jest tylko butan. Na razie weźmiemy propan-butan, a może nie tak daleko, nie tak blisko. <laughs> Odkręcamy zawory na butli. No i zobaczymy, jak to działa w praktyce. O, od razu wykrył. Piszczy takim słabym dźwiękiem. Mogłoby troszeczkę głośniej.
70 decybeli idziemy.
O, i teraz po kilku sekundach, a sam butan tak samo działa.
Zobaczymy sam butan.
Czyli mamy stuprocentową pewność, że czujnik gazu działa. Wszystko zostało przetestowane w realu. Cieszę się. Po chwili, jak widzicie, mija kilka sekund, jak nie ma gazu i on przestaje piszczeć.
Jak widzisz, podłączenie czujnika gazu jest dosyć proste. Zajmuje to trochę czasu, nam to zajęło około 40 minut, ale sprowadza się to do podłączenia tylko dwóch przewodów do zasilania 12V. Jest to bardzo proste, możesz to zrobić z powodzeniem samemu. Jak widzisz, jest trochę rzeczy do zrobienia przy przyczepie, ale już pomału kończymy i za niedługo zrobimy pierwsze testy przyczepą. Gdzieś pojedziemy, zobaczymy, jak to wszystko działa. Ja nauczę się trochę jeździć tą przyczepą, bo wiadomo, trzeba się zawsze nadrzucać gdzieś na zakrętach. Cieszę się, bo już widzę koniec i początek naszej podróży, więc za niedługo już gdzieś pojedziemy. Nie wiem, czy od razu pojedziemy na podróż, czy najpierw gdzieś na jakąś krótką przejażdżkę, żeby przetestować, co zabrać, co jest potrzebne na podróży, co można wyrzucić z przyczepy i zostawić w domu. Także oglądaj kolejne odcinki, jeżeli chcesz, to zasubskrybuj ten kanał, a jeżeli Ci się podobało, to daj łapkę w górę. Mnie to bardzo motywuje do tworzenia nowych odcinków. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, Kamil.